Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, stało się kolejną ofiarą tak zwanego polskiego piekiełka jest nasz selekcjoner Czesław Michniewicz. No właśnie przed chwilą się o tym dowiedziałem, przeczytałem newsa, kolega napisał mi SMS-a i tak wiecie co, pomyślałem sobie, nie będę narzekał, bo to w sumie szlag mnie trafia, jak słyszę takie informacje, bo tak jak wam mówiłem, ja śledzę tą kopaną naszą kochaną ponad 30 lat i powiem wam tylko jedną rzecz, bo oczywiście młodzi krzyczeli, że oni chcą widzieć naszą reprezentację, żeby grała jak Barcelona, jak, nie wiem, Inter Mediolan, Liverpool, Bayern Monachium, a że nasi zagrali jak zagrali, chociaż ja uważam, że wynik zrobiliśmy super, a znaczy dlaczego super? No bo słuchajcie, ponad 30 lat nie było takiego wyniku. No więc no musimy wiedzieć, czym dysponujemy i każdy, kto wie, czym dysponujemy, no domyśla się, że my nie będziemy grali jak Bayern Monachium. No nie ma takiej opcji, bo to tak jakbyśmy wymieniali trenera za trenerem, bo na przykład Krychowiak nie gra tak jak Toni Kroos albo jak Andrzej Iniesta. Rozumiecie? No nie gra i on po prostu nie będzie nigdy grał, no bo to nie jest tego typu zawodnik. Więc jak nie ma podań do Lewandowskiego, to Lewandowski nie strzela gola i on nie gra tak jak w innych reprezentacjach, znaczy w innych klubach, no bo tam są goście, którzy mu dogrywają. Tutaj są goście jacy są. Raz Zieliński gra, 5 razy nie gra, nie wiadomo o co chodzi, nieważne. Słuchajcie, żeby tak pokrótce dla tych wszystkich młodych, którzy mnie teraz słuchają, ja mniej więcej zacząłem oglądać reprezentację na, słuchajcie, na poziomie chyba tego, jak Piechniczek był trenerem. Później był Łazarek, Ćmikiewicz, Apostel, Stachurski, Pawlak, Wójcik, Engel, Boniek, Janas, Leo Beenhakker, Stefan Majewski, Franciszek Smuda, Fornalik, Nawałka, Brzęczek, Souza i teraz był Czesław Michniewicz. I wiecie co, powiem wam, młodzi ludzie, jedną rzecz. Ja wiem, że wy się łudzicie, że jak teraz przyjdzie, nie wiem, ten Andrzej Szewczenko czy ktoś tam, no to w ogóle wydaje mi się, że Andrzej Szewczenko w porównaniu do Czesława Michniewicza to tak byśmy brali, mówię oczywiście o trenerce, to tak byśmy brali kogoś z podstawówki, a wywalali kogoś ze studiów wyższych, no ale okej, to jest tylko moje zdanie. Słuchajcie, zdradzę wam jedną rzecz. Na przestrzeni tych ponad 30 lat my zawsze zmieniamy trenerów. Czy to przekłada się na to, że nasi wreszcie mają koncept gry, grają jakoś super? Nie. To są tylko wybiórcze mecze, kiedy nasi wznoszą się na jakieś poziomy, nie wiem, dziwne, niezrozumiałe. Przeważnie my gramy po prostu kiepsko, bez pomysłu. Zawsze jest tak zwana długa laga na napastnika, zwykle gramy jednym napastnikiem. Co się stanie teraz? Przyjdzie 19. trener, bo naliczyłem aż tylu. Co zrobi? Wystawi 95% tego samego składu. Powodzenia, cześć!